Modlitwa w imię służby drugiemu człowiekowi. Panie Jezu Chryste, źródło miłości i prawdziwej służby, przychodzimy do Ciebie sercami pełnymi pragnienia, by służyć innym w duchu pokory i miłości. Boże, który wzywasz nas do troski o bliźnich, daj nam oczy, by dostrzegać potrzebujących i serce, które nie lęka się poświęceń dla dobra innych. Niech nasza służba nie będzie wymuszona ani powierzchowna, ale wpływa z głębokiego przekonania, że każdy człowiek jest Twoim dzieckiem. Panie, naucz nas cierpliwości wobec tych, którzy nas potrzebują, współczucia dla tych, którzy cierpią i pokory wobec tych, którym możemy służyć. Niech nasze czyny przynoszą pociechę, nadzieję i pokój, a nasza obecność staje się świadectwem Twojej miłości. Duchu Święty, prowadź nas w codziennych sytuacjach, w rodzinie, pracy, w relacjach z sąsiadami i przyjaciółmi. Pomóż nam dostrzegać małe okazje do dobra, aby nasze życie stawało się ciągłą modlitwą czynów miłości. Boże, który jesteś źródłem wszelkiej dobroci, daj nam odwagę, by nie ulegać egoizmowi, by nie zamykać serca na potrzeby innych, ale abyśmy zawsze byli gotowi ofiarować swój czas, uwagę i troskę. Panie Jezu, który umywałeś nogi swoim uczniom i służyłeś każdemu w potrzebie, naucz nas pokory, byśmy służyli w ciszy, bez szukania pochwał i uznania. Niech nasza służba będzie odbiciem Twojej miłości, a każdy gest dobroci staje się modlitwą i darem dla Ciebie. Boże, wspieraj nas w chwilach zmęczenia, rozczarowań i zwątpienia, abyśmy mimo trudności nie przestawali służyć innym. Niech nasze życie będzie świadectwem Twojej obecności i niech nasze czyny zmieniają świat na lepsze, choćby w małych rzeczach. Święci, którzy poświęcali swoje życie dla dobra innych, wstawiajcie się za nami, abyśmy mieli siłę, odwagę i cierpliwość, by w każdej sytuacji kierować się miłością i służyć bliźniemu. Amen.